Widzowie, dziś z okazji tego, że był nowy rok, no to sobie zagramy w grę, gdzie się przechodzi nowy Tower, taki Tower 2026 roku. A więc już go przechodzimy. Zanim to chciałbym, żebyście zostawili subika i lajka, bo bardzo mi to pomoże w rozwijaniu się. A więc, jak widzicie, mogę trochę kaszleć, bo mam taki katar, żeby nie było, że coś to robię. A więc, tak, więc tak powiedziałem. Więc może czasami mi pokaszleć na filmiku. Po drugie, bardzo chciałbym, żebyście zostawili takiego subiczka, bardzo by było fajnie. Drugi. A po trzecie, ja was nie zmuszam do subów, tylko chciałbym, żeby po prostu się rozwijać. Chciałbym po prostu, żebyście mnie zasubowali. Subowali po prostu. Więc teraz, dobra, jesteśmy na tych liniach. Ciekawe, czy przejdziemy dosłownie zaraz. No trochę nam jeszcze brakuje do przejścia. Ale jednak jesteśmy już blisko. I tu będzie troll na stówę. Nie, to nie będzie troll. Tylko zrobić troll. Okej, teraz ścianki. Ja mogę, też mam inny głos trochę, ale wiecie, trochę się nieźle czuję, ale naprawdę, wiecie, mamy 20:18 i już, i po prostu nagrywam sobie o takiej godzinie i czasami może pokazać, może taki inny głos być, ale to mało ważne. Oj, prawie zginąłem przez te ścianki laserowe. Ach, mam nadzieję, że to mi doda trochę skupienia. Oj, tu będzie na stówę troll jakiś. Nie, jeszcze nie jeszcze tylko troll. To jest. O kurde. Zaczęły się czerwone lasery. To mega gruba ściany. Dobra. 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 Ciekawe, czy to przejdziemy za pierwszym razem.
Dobra. Nie! Co było? Nie. Ej, dobra. Już tak nie jest dobra. Nie, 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 nie. O Jezus. Widzieliście to? Nie. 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 Proszę cię. No to co za troll? Ja nie wierzę. Ten filmik musi. Dobra. Oj, dobra. Tak. Wow. Dobra, ten filmik będzie trwał więcej niż 10 minut na stówę. Musimy uważać na sam koniec, po pierwsze. Ej, dobrze, to nie działa, nie wiem, co to znaczy. Być obbi. Dobra. A tak ogólnie. Słuchajcie. Napiszcie komentarz. Dobra, już skasuję, ale fajnie by było, żebyście napisali taki komentarz. Nowy rok 2026. Fajnie by było, ale co ty gadasz to? Dobra, tego ja wykodę rozwalona, więc to też będzie śmieszne. Magiczny fajerwerek to nie wiem, co robi po prostu. Dobra. Ach. Słuchajcie. No ja. To... Ej, ale patrzcie, jakie ładne niebo, nawet tego nie zauważyłam. Mega ładne. No co ja zrobiłem? Ej, dobra, zagapiłem się na niebo, no i spadłem. Dobra. Idę.
Spolwin Quest. Napisała. M. To za śmieszne jest. Musimy uważać, bo to trochę jednak zadaje. P. Dobra, wchodzimy tutaj. Kurde. Trochę na pewno to zadało. Dobra. To od razu chyba jak u mnie widzicie. Na przykład. Dobra. Tu nie ma żadnego trolla, więc możemy sobie przejść jednak tak trochę szybciej, bo to znikają schody. No i sorry, ale trochę cicho jestem. Nie wiem, po prostu mam trochę katar, no i muszę być trochę ciszej. Bo nie być tak głośno. I teraz te ścianki. Według mnie to jest najtrudniejsze. Bo widzicie, ile mi to tu. Widzicie? Teraz trzeba mieć skupienie na tych laserach. Najbardziej trzeba mieć skupienie. Nie, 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 nie spadaj, nie spadaj. Dobra, ale dobrze, że mi się odradza. Tu jest ten silny cios. I tu zbliżam się do tych laserów. Tu to kliknę, bo ja nie wiem, o co chodzi.
Jezu, prawie czerwony. Teraz wygraliśmy. Dobra. Dobra. Zrobione. Teraz. Dobra. Nie, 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 nie. Ale to jest teraz ciężkie. Potrzebuję tych, wiecie, niebieski. O Jezu. Czy mi to się to uda? Czy mi się to uda? W 10 minutach filmu. A myślałem, że to dłużej. Nam się uda. Dobra. Jezu. Nie, nie. Jakie to jest szybkie. Nie wiedziałem, że to jest takie szybkie. Oni se oszaleli chyba. I dobra. Ja już myślałem, że mi się to uda przejść. Ale to jest mega szybkie. O Jezus Maria. To mi się zajdzie z 30 minut. Dlaczego to są takie rzeczy znikające? To jest jakiś troll obby. Nie obby. Niby to jest tower. Ale... Dobra. Robimy tak. Robimy tak. O, nie, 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 nie. Wygląda jakbym był, ale później gdzieś to znikające, nie? Dobra, nawet szybko to przeszliśmy. Naprawdę. No jeszcze niby trochę nam zostało. Ale to jest tylko 3 piętra. 3,5 piętra dosłownie. Ale wiecie, że później będzie naprawdę trudno. 20:29 jest. W sumie nie wiem, to chodzę. No to tak szybko to robię, nie? To nawet szybko to robię.
Ej, dobra, to jest mega... To jest extreme. To jest gorsze niż to Christmas. Jezus, znów mam mega malutkie HP. Dlaczego to tak szybko w ogóle zadaje HP? Christmas Tower był o wiele łatwiejszy. Niby trolle nie były łatwiejsze, ale Christmas Tower było o wiele łatwiejsze jednak. Musicie przyznać. A teraz 2026 Tower to jest jakiś ten szybkościowy tower dosłownie. Czerwony <gasps> Tak? Prawie to jest czerwony. A te czerwone wiecie, że są mega niebezpieczne. Dobra, bo mogą cię zabić nawet na hita. Dobra. Znów jesteśmy w tych samych minutach filmu. Mam nadzieję, że nie spadniemy tam raz. Możemy spaść, ale gdzieś mega malutko. Tam, gdzie byliśmy i już. Tam, gdzie w ogóle mega, mega przed chwilą byliśmy. O Jezu. Dobra. O kurde. Nie! Ej, dobra, prawie byliśmy i mamy takiego slapa zielonego tam na końcu. Ojej, no. Czerwony był ostatni. Ale to jest taki jest mój rekord 9,6. To jest naprawdę mega trudne. A tak, to jest naprawdę mega dobry wynik. Spróbujemy to pobić. W 4 minuty to zrobiłem, a ciekawe jak teraz to zrobię. Dobra, teraz ścianki. Dobra. Próbujemy to pobić. Naprawdę próbuję to naprawdę dobrze pobić. Ojojoj. Oj. Wy wiecie, że idzie, ale wiecie, no. Tak szybko to ja tego czy będzie wyższego. Dobra. Później tak się starałem niby, a teraz jak szybko to robię. Dobra. Staram się jak najszybciej to zrobić. Oj, dobra, to mega, że mi szybko idzie. Mega mi to szybko idzie.
Dobra. O. Dobra. Musiałem się podrapać po uchu. Dobra, jesteśmy tu. To jest trochę ciężkie. Dobra, ani razu nie dostaliśmy żadnej pójścia. Ej, czuję, jakby to był totalnie inny rok. No sorry, ale dosłownie spadłem, dosłownie spadłem i nie ma szans teraz, żeby rekord. Muszę to chyba spokojnie robić, bo tak to nigdy nie pobiję swojego rekordu. No wiecie, no. Trzeba być bardzo sprytny. Ale też fajnie by było, jakby to szybciej by było zrobione. Ale fajnie by było, jakby to był dłuższy filmik. Bo mi się zrobiło niechcący. Byłem tam gdzie ostatnio na razie. Prawie tam gdzie ostatnio. Mam nadzieję, że nie nie. Nie, no weź sobie ze mnie jaja. Aż do tylu spadłem. Nie. Jak skoczyłem. Wiedziałem. Wiedziałem. Nie, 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 nie. Jezus, ja się nie znam. Po 17 minut trwa, ale czekajcie chwilę. Daj pauzę. Na chwilę, słuchajcie. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie kanałek, bo fajnie by było. Na przykład jakbyście zasubskrybowali kanałek. Subskrybowali. Lajkowanie mniej ważne, ale wyświetlenia też ważne. A po prostu mówię, po prostu, żeby mieć chociaż jednego subika. Chciałbym po prostu, wiecie, o co chodzi. No każdy youtuber chciałby mieć więcej subików. Tak się sobie wymarzy. Więc ja też sobie marzę. Fajnie by było, jakby się ten magiczny fajerwerek gdzieś jeszcze taki. Widzicie? To jest mega fajne. Widzicie? O Jezus.
Widzicie, jak się spieszy się, no to się... Dlaczego z każdego idzie jakiś coś? Co jest? Ktoś to zrobił? Dlaczego? To ja nie wiem. Dobra. Ale jest naprawdę? Trzeba było nawet bez boostu. Nawet bez boostu. Kurde. Dobra, dobra. Mam nadzieję, że teraz chociaż to przejdziemy. Bo naprawdę bardzo chciałbym to przejść. Bardzo chciałbym to czerwonego lasera przejść. Bardzo chciałbym wszystko przejść razem z wami. Bo to jest naprawdę bardzo fajne obby, ale też bardzo trudne. Nie będę akcją tutaj jakiś ten. Tylko słabe akcje. Jeszcze stał w miejscu, według mnie. Nic jej tu nie daje. Przecież. Nie dajcie 300 robuxów. Może coś tam zrobił, ale to raczej scam. Jeśli coś takiego. Ale nie wiem, czy scamem. To przyjadę. Raczej nie jest scam. A jak zrobicie przyjaciel scamem, to wiecie. Nie za bardzo. Dobra, no dobra, bo zaraz będę na samej górze. Jeszcze tylko zakręcę. No i dobra, prawie się tam zostałem. Widzieliście to? Dobra. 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 O kurde, ta czerwona lasera się zaczyna. Dobra.
Prawie. Dobra. Proszę cię. Niedawno tu byłem. Niedawno tam byłem. A nagle. No i dobra, ale to dosłownie niedawno byłem. Aha, tutaj. O Jezus Maria. Widzieliście, co się stało chyba. Dobra, fajnie, weźmy tego nie. To nie jest odcinek, to jest zrobienia fajerwerkami. Sam się zabiłem. What the hell? Dobra. Nie, nie, tu nie. O kurde. Zapomniałem, że te białe lasery są naprawdę mogą przeszkodzić. I cały czas dosłownie są lasery. Jest takie białe, więc naprawdę trzeba na nie uważać. Białe są ekstremalne. A więc chciałbym to mega przejść, ale naprawdę. Dobra. Nie wiem, mam chyba. Mój tata przyszedł, sorry. Dobra. Jeśli za cicho mówię, no to trochę podgłośnię. Nie jestem podgłośniaczem do telefonu, ale trochę chciałem podgłośnić.
Dobra, mam nadzieję. O Jezu. No może nie przeszliśmy, ale musimy się pożegnać. Pa!